Witam was w pierwszym odcinku z poradnika do League of Legends. Postacią, którą zajmiemy się dzisiaj, będzie Katarina. Przedstawię wam, y, jak powinniśmy się zachowywać na linii, jak farmić, uciekać, co kupować, jakie przedmioty masteriesy, a także runy. Tu zrobiłem sobie właśnie postacie czterech botów. Nunu, Ashe pójdą na bota i Lux z Cho'Gathem powinni pójść na topa. Wybrałem botów, ponieważ chciałbym kontrolować jak najbardziej sytuację na linii, żeby się nie za bardzo przejmować tym, co jest i tak dalej, i tak dalej. Tutaj akurat sobie wziąłem teleport i ignite jako summoner spelle, ponieważ żeby szybciej po prostu gankować linię, tak? Po, po, pokażę wam, jak gankować tutaj, tu, że, tu też topa i bota, jak zachowywać się w dżungli, jeżeli ktoś, ale tutaj akurat dżungli nie będzie, więc dobrze. Zacznijmy od <clears throat> itemów, które na Katarinę powinniśmy kupywać. Niektórzy kupują po prostu buty i trzy poty, dla mnie jest to trochę w trzecim sezonie jest to nieopłacalne, dlatego kupuję czerwoną potkę. Tutaj nie mamy dżunglera, gdybyśmy mieli dżunglera, byśmy kupili jedną, jednego warda i resztę potek. Jeżeli nie mam dżunglera, kupuję po prostu cztery potki. Sześć potek. Oj, no no chyba się coś pomylił, bo idzie na mida. Ja powinienem być na midzie. Nie wiem, o co mu chodzi. No tutaj nic nie możemy mu zrobić.
I've made my choice.
Hmm, no dobrze, to pójdziemy na topa i poopowiadam wam troszkę o tej postaci, tak? Katarina jest to typowy asasyn, cechujący się <clears throat> znakomitymi możliwościami ucieczki, tu też do, do dogoniania. Jest to bardzo fajna postać z tego powodu, że może zabijać wielu przeciwników naraz, ma bardzo niskie cooldowny. Tutaj mam pasywkę, że Katarina redukuje piętnaście sekund cooldownu, co zabójstwo, albo asystę.
Why? Because I
Tak, to, co asystę, tak? Tutaj Q mamy tutaj taki nożyk, który zadaje damage i on też się aktywuje. Możemy go aktywować, widzicie? Zadając damage, tak? Dobrze, tutaj um, umówimy tutaj teraz sobie ten skill W. Jest to... <clears throat> Zaraz wam tylko wbiję tutaj poziom. Oj, tutaj tylko. Tutaj tylko musimy wbić ten poziom i zaraz będziemy omawiać ten drugi skill. No, no, szybciej, szybciej, szybciej. Dobrze, mamy drugi poziom. Jest to skill W, który tak, mówi on, że zadaje to damage psychiczny, jak i A P, Ability Power, czyli moc umiejętności. I zadaje taki damage wokół siebie i przyspiesza postać Katariny na o piętnaście procent na pierwszym levelu na jedną sekundę. Jest to bardzo fajny skill, który ja maksuję jako na Katarinie, ponieważ mam mniejszy, bardzo mały cooldown. No, jeśli chodzi o damage, to nie jest aż tak duży jak na przykład Q nasze, ale także potrafi zadać bardzo duży damage i to jeszcze jest dookoła, więc nie tylko w jedną postać taki damage uderzy. Dobrze, omówimy teraz sobie skill E, który jest doskokiem. Ma dość duży cooldown, jeżeli go nie maksujemy, ale mówi o tym, że dodajemy damage magiczny. Redukujemy ta, także otrzymywany do, ten damage, otrzymywany damage na półtorej sekundy. Możemy zobaczyć pełne combo Katariny bez ulti. Widzimy, jest to bardzo szybka postać. Ciężko właśnie uniknąć jego, jej spelli, tak? Szczególnie kiedy mamy jeszcze jedną postać na linii. Jeżeli ktoś na przykład nas goni, tak? Na przykład Xin by nas teraz wleciał. O, to po prostu robimy E i uciekamy. I nic nam nie może zrobić. Tak samo przy gankach dżunglera. Ktoś nagle gankuje, my sobie czekamy, używamy E i po prostu... O, tu możemy go zabić nawet. O nie, niestety. Xin Zhao tutaj jak będzie dostawał od tych minionów, no chyba nie padnie. O cholera, ale dałem się złapać. No dobrze. Tu się dałem głupio złapać, tak, bo mm, poszedłem pod Cho'Gatha, on mnie podbił i ja nic nie mogłem niestety zrobić. Dobrze, jakie itemy kupujemy na Katarinie? Polecam kupować maseczkę Haunting Guise, buty Sorkerki, Abyssal potem składamy po tej maseczce oczywiście. Tutaj Legendary Torment to musimy, to jest nasz core item, to musimy kupić. Następnie bierzemy buty i Abyssal Scepter. Potem możemy zrobić Rabadona i Rylai'a. I oczywiście Guardian Angel to jest na końcu, lub także na, możemy kupić Warmog's Armor, tak, jeżeli... Kiedy kupować Guardiana, kiedy Warmoga? Warmoga kupujemy wtedy, kiedy już, no tak, to możemy kupić albo to, albo to. Kupujemy Warmoga wtedy i tylko wtedy. Chociaż to jest też wybór, tak, ale no dobrze, kupujemy Warmoga wtedy, kiedy po prostu nasi teammateci mają, mają tak, true damage, tak, na przykład Olaf. Olaf armor nic nie da, tak, Olafowi, bo on bije true damage, tak samo na przykład Vayne. Ona bije true damage, więc armor na... jej nie obchodzi, a czy mam armor, czy nie, ona bije po prostu damage prawdziwy, true. Nic nie obchodzi ją żaden armor ani resisty. Czyli wtedy kupujemy na przykład taką, mamy taką postać z true damage'em, kupujemy po prostu Warmogs, Warmoga. Ojej, nie zmaksowałem tego spella, oj, to był błąd mój. No ale cóż, to się nic nie stało, bo drugi spell maksuje właśnie E, więc tutaj nic nie możemy narzekać. Użyję przy okazji potkę i spróbujemy ich tutaj pozabijać. No jeżeli mi się uda oczywiście. Powinniśmy go dorwać. Ojej, nie, naprawdę. Tak mało zabrakło. No tutaj to są boty, więc... Czy ja wiem, czy tak trudno. No dobrze. Może omówimy sobie jej ulti, ale to troszeczkę w później etapie gry, bo na razie go nie mamy, więc nie mogę wam go zaprezentować. Okej, to teraz opowiem sobie troszeczkę o może mm, gankowaniu na liniach. Tylko tutaj niech... Mm, no to, to może po szóstym levelu najpierw opowiem wam o Masteriesach.
Yy, tak, masterki, które musimy maksować, to jest oczywiście dwadzieścia jeden zero dziewięć. Jest, yy, jest to masterki, które są pod Ability Power. To jest standardowe na A P. I tak, jeżeli chodzi o mm, te dziewięć właśnie w utility, to dajemy po prostu wszystko, tak po kolei, te buffy, tak, to zmniejszenie cooldownu na barierę, czy coś takiego, na movement speed, redukcja summoner spelli, nie dajemy po prostu w manę, bo Katarina takiej owej many nie posiada. No tutaj czas będzie nam padał. Oj, przeżył. Ładnie. No dobrze. Mm, to tak, może zaraz zgankujemy tą linię, tylko nic nie mogę zrobić, bo oni mają dużo H P i jeszcze się... Ojej! Tutaj Xinos dopadł, ale nic nie zrobi, bo miniony go będą tłuc. Dobrze, to będziemy maksować tylko boost spella. Kurde, gdybym miał ulti, to bym coś tutaj mógł zrobić, a tak to licho nic nie mogę tutaj zdziałać. Mm. Jeszcze oni pod tego towera podchodzą, więc ma małe szanse, że przeżyje pod tą wieżą. No dobra. Już niedługo szósty nasz level będzie. No to łatwiej wszystko będzie w miarę. Mm, też zasięgu nie było. Co tu jeszcze mogę poopowiadać? Yy, mogę wam powiedzieć, na jakie postacie możemy grać, na jakie postacie pikować Katarinę, a na jakie jej po prostu nie brać, bo niektóre czempiony ją po prostu ownią, ownią ją ostro, nie może nic po prostu Katarina zrobić, żeby przeciwstawić się takiemu czempionowi, tak? Takim czempionem na przykład jest Fizz, który ucieka z jej ulta, on jest to po prostu, tak, dla mnie jest to bardzo mocna postać. O, mam ulta. Jest to bardzo mocna kontra na Katarinę i nie pikować jej, kiedy będzie. Chyba że jesteś tak wyskilowani jesteśmy, wtedy możemy na przykład taką Katarinę sobie piknąć. Ale nie polecam, tak. Tu też tak, jeszcze są tacy czempioni jak Talon, to, to jest pogromca A P casterów na midzie, więc nie pikować. No to chyba wiadomo, każdy to wie. Na Malzahar też jest ciężko, ale zaraz zobaczycie, zgankuję go. Widzicie? I już. To jest po prostu, to są, to jest moc ganków Katariny, tak? Że wbija się po prostu, zabija i ucieka, jeszcze się cooldowny będą jej resetować. Dobrze, tutaj chciałbym jej pomóc, ale nie mam za bardzo życia. Chociaż... Nie, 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 dwieście chyba to jest bardzo mało. Dobrze, kupujemy tą maseczkę. Tutaj buty, z butami możemy poczekać troszkę. Ważniejsze jest, żeby mieć penetrację i trochę życia, niż jakieś szybkie buty. O, tutaj pada nasz kolega, więc spróbujemy mu się steleportować i pomóc.
I tutaj mam ult za plecami dopiero, ale Cho'Gath powinien... O, Shen się teleportuje właśnie, Cho'Gath, uciekaj. No, a Shen był na low H P, no patrzcie. Gdybym mógł do niego doskoczyć. O, człowieku, B B. Ojej! No naprawdę, no. Jej, jaki to był farciarz, naprawdę, to było szczęście. Tutaj Warwick by się teraz cofał. No bo to są... Z góry są one bardzo defensywne, więc nie będą nas zdejmować ani nic takiego. Dobra, maksujemy. O i czemu ja dałem właśnie... Maksowałem tutaj E. No nie rozumiem tego, ale się zagapiłem. No je, no widzieliście to? Jak uniknął? Za bardzo się chyba wczułem. Tak używam tych speli. No dobra, teraz pójdziemy, zobaczymy, co tutaj się dzieje na midzie. No widzę, że Malzahar jest na bardzo małym życiu. Spróbuję go jakoś zgankować. Aha, jeszcze miałem powiedzieć o runach. E, tak, to jest standardowo na A P casterów bez many, czyli czerwone na przebicie, na Magic Penetration, żółte na armor albo na H P co level. Mm, niebieskie na odporność na magię albo na A P. Yy, I duże na ability power stałe, czyli tam jest około pięć A P, tak, stałe A P. To możecie też per level, ale akurat. Yy, jeżeli chodzi o moje runy, tutaj mam. Mm, akurat nie kupiłem sobie tych run. Tutaj mam runę na mm, Movement Speed i A P. Full, tutaj jest bardziej ofensywne moje runy. Dobrze. Tutaj teraz kupimy sobie buciki i jedną książeczkę, ile nam starczy, tak, starczy. Dobra. Hmm. Co tutaj jeszcze wam powiedzieć? No to chyba wszystko, co chciałem wam powiedzieć o Katarinie, tak? Czyli wam mówię. Aha, jeszcze na jakiej postaci grać tą Katariną, zapomniałem, na jakiej postaci możemy grać Katariną. No tak, możemy grać na Lux. Po pierwsze. Dlaczego? Lux ma taką klatkę, która uniemożliwia ruszanie się, ale umożliwia yy, ładowanie, znaczy używanie spelli, tak? Więc no tutaj zaraz go zabiję. Więc możemy śmiało używać ulta, kiedy ona ma klatkę, nic nie może nam tego ulta przerwać. Teraz zobaczymy, jak to się to potoczy. No jeszcze, o, ładnie uniknęłem. A to nasza Ashe była, więc nic by nam się nie stało, ale... Hmm. Na jaką postać jeszcze możemy grać? No oczywiście możemy grać na Anivię.
Na Karthusa, takie właśnie takich papierków możemy grać, tak? Możemy także grać na przykład na Ziggsa. Znaczy, no jeżeli bardzo umiemy i ogarniemy, tak. I na takie też postaci, które nie mogą nam przerwać ulti, tak? Czyli patrzymy, jaka postać nie można przerwać ulta. Na przykład taki Sion, tak? A P Sion. Przerywam na ulta swoim stunem, więc nic nie możemy zrobić. Mm-mm. Anivia też przerywa, ale ma bardzo wolną kulkę, więc możemy łatwo ją Z D P S-ować. Tutaj spróbujemy go zabić, ale chyba nam się nie uda, bo mamy tego heala swojego. Więc raczej nic nie zrobimy. No dobrze. Yy. To chyba sobie poradził, sobie poradzi, poradzi. Ojej. Użył swojego S-killa. No dobra. To tyle. Przedstawiłem wam postać Katariny, asasyna. Jeżeli chcecie więcej poradników do takich postaci, to piszcie, ja wam... Widzicie? Tutaj czego tam przerwał naszego ulta. Jeżeli chcecie więcej postaci, które bym mógł wam opisać, po prostu piszcie w komentarzach, ja wam je przedstawię. Może trochę, troszeczkę w lepszej postaci, bo tutaj dzisiaj to troszeczkę lamiłem, mogę wam powiedzieć, ale to z góry was przepraszam za to. Chcecie więcej poradników, chcecie mecze prawdziwe, piszcie pod komentarzami, ja to z góry przyjmę i dziękuję wam za uwagę. Do zobaczenia. Był z wami vaxer kropka P L, jako na YouTube, jako Czarny Tasak. No, do zobaczenia. Cześć!